I tak na przykład ja pewnego dnia obudziłem się rano o czwartej trzydzieści i zastanowiłem się chwilę, zaraz, czy ja jestem w pełni normalny? Czy ja chcę do końca życia wstawać rano o czwartej trzydzieści, potem wracać po pracy o czternastej i kłaść się na drzemkę, bo nie mam siły na życie? Albo mam wstawać rano o czwartej trzydzieści i jechać samochodem czy autobusem do pracy po to, żeby spędzić tam dzień dla pieniędzy, stracić dzień dla pieniędzy? Czy ja mam żyć tylko dla pieniędzy? Czy ja mam już przez całe życie robić to, czego nie lubię? I to mnie obudziło. Stwierdziłem, że chcę znaleźć inną drogę na życie. I być może ja zrobiłem to zbyt radykalnie, bo odciąłem całą swoją stałą pracę, całą swoją starą pracę całkowicie. W ciągu dwóch miesięcy zwolniłem się z pracy i zacząłem nowe życie. I może być to niebezpieczne dla kogoś, kto tak rezygnuje, ale ja potrzebowałem czystej przestrzeni myślowej po to, żeby pojawiło się coś nowego. Kompletnie nie wiedziałem, co chcę w życiu robić, ale wiedziałem, że nie chcę pracować w kopalni, że nie chcę stracić tam życia swojego. Nie chcę tam stracić swojego cennego czasu. Nie chcę nie widzieć słońca. Ja po prostu kocham słońce. Ja chcę żyć w ciepłym kraju. Ja chcę zarabiać pasywnie. Ja chcę w życiu zrobić coś raz i dostawać z tego pieniądze przez całe życie. A więc zrobiłem sobie taką tablicę z tysiąca żółtych karteczek z myślami, które mam w głowie. I na podstawie tych myśli wymyśliłem kilka sposobów na życie. I te sposoby na życie pomogły mi się wyrwać, pomogły mi być wolnym, pomogły mi zarabiać na tyle yy, wystarczającą kwotę, że mogłem spokojnie żyć. Nie mogłem jeszcze zbytnio podróżować, ale mogłem żyć w Polsce. Potem zacząłem podróżować bez pieniędzy, bo popłaciłem swoje długi, <laughs> nie wspominając o tym, że miałem kredyt pięć tysięcy złotych miesięcznie do spłaty, bo wybudowałem dom, kiedy pracowałem w kopalni. To taka ciekawostka. Jak można na kredycie pięć tysięcy miesięcznie uwolnić się z tego tylko i wyłącznie za pomocą umysłu, tylko za pomocą wiary w to, że dam radę, tylko i wyłącznie za pomocą tego, że wierzyłem w to, co myślę i w to, co mówię. I to jest najważniejsze, żeby być spójnym Z tym, co się myśli, z tym, co się mówi i z tym, co się robi. Wtedy wibrujesz pewną wibracją, emanujesz pewną energią i to tworzy rzeczywistość, to tworzy światy, to cię uwalnia. Wtedy możesz jechać w tropiki, żyć w tropikach i żyć z pasywnego dochodu, który okazuje się, sam się zmanifestował. A więc tak, teraz sobie siedzę w tropikach, jem sobie mój ulubiony owoc i myślę nad kolejnym projektem. Myślę nad tym, żeby stworzyć coś, co będzie reprezentować mnie i coś, co pomoże ludziom transformować, coś, co pomoże ludziom uwolnić się ze starego paradygmatu myślowego, z niewolniczego systemu struktury własnego umysłu. Bo naprawdę, kiedy sobie uświadomisz, że te wszystkie decyzje, które do tej pory podjąłeś, wszystko, co w twojej głowie siedzi, to jest tylko i wyłącznie struktura umysłu, która została zaprogramowana ci w dzieciństwie przez szkolnictwo, przez twoich przodków, bo przecież twoi przodkowie też byli zaprogramowani w mniejszym lub większym stopniu. Więc jeżeli byłbyś zainteresowany takim projektem, w którym pokazałbym ci przede wszystkim moją historię, z czego ja wyszedłem i w jaki sposób z tego wyszedłem, więc może ta historia by mogła zainspirować i ciebie. Więc jeżeli byłbyś zainteresowany takim tematem, daj znać w komentarzu. Wiedziałbym, w jakim kierunku to wszystko zacząć ustawiać. Już mniej więcej wiem, już mniej więcej czuję. Chcę to zrobić naprawdę dla większości osób. W momencie, kiedy rozpoczniesz jakiś proces w swojej głowie, to później już potoczy się jak domino. Później już zaczniesz, zaczniesz się uwalniać jeszcze bardziej, także jest to bardzo istotne, żeby zacząć, żeby zacząć zmieniać swoją strukturę przekonań w swojej głowie. Jak ją zmieniać? Przez powtarzanie takich nawyków, takich przekonań, takich myśli i takich działań, jakich dokonywałbyś, gdybyś był już tą osobą, którą pragniesz się stać. To jest tak proste. I nawet jeżeli w tym momencie te myśli, te przekonania, te działania, te nawyki, to jak wygląda twój dzień, to jak y, traktujesz swój biznes, to jak, y, jakie masz relacje z ludźmi, nawet jeżeli w tym momencie wydaje ci się to jeszcze niewygodne, niekomfortowe, obce i ciężkie do wykonania, to uwierz mi, przez małymi kroczkami powtarzając codziennie yy, takie, taki sposób życia, wtłaczasz to do siebie dosłownie. Twoja podświadomość to zapamiętuje. Więc co wolisz, żeby twoja świadomość zapamiętała? To, że scrollujesz filmiki na okrągło, rolki, czy może to, Że zaczynasz być kimś innym, że zaczynasz się stawać dosłownie najlepszą wersją siebie. Czy nie tego pragniesz? Każdy mówi, a pierdolenie o Chopinie. Mhm. Do czasu. Do momentu, kiedy zobaczysz, że całe twoje życie, które stworzyłeś do tej pory, doprowadziło cię tylko i wyłącznie do wypalenia i do depresji. Wtedy sobie uświadomisz, że kurde, a mogłem się skupić na tym, czego pragnę w życiu, a może mogłem się skupić na tym, jak chcę, jak chcę, żeby wyglądało moje życie, więc mogłem zmienić strukturę swoich przekonań, ale nie zrobiłem tego, bo, bo Bartek mi mówił, że nie, bo Marek mi mówił, że nie. Tylko co jeśli, kiedy sobie to uświadomisz, będzie już za późno, bo już będziesz miał rodzinę, już będziesz miał stałą pracę, już będziesz miał kredyt, już będziesz tak, że to się w głowie nie mieści. I jeszcze się okaże, że masz siedemdziesiątkę na karku. I co? I wtedy zaczniesz sobie przypominać, że mogłeś się, że mogłeś pięćdziesiąt lat temu zmienić coś w swoim życiu? Może być już wtedy za późno. Nie mówię, że nie. Każdy może się zmienić. W każdej chwili. Ale chyba trochę szkoda życia, co? Nie szkoda ci życia trochę na tą szarą rzeczywistość? Powiedz. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak skutecznie przeprogramować swoją podświadomość do takiego stopnia, że ona już kompletnie nie będzie się rozpraszać na wersję rzeczywistości starego twojego życia, tylko będzie skupiona jak laser na tym, kim pragniesz się stać, to nagle się okaże, że zaczniesz przyciągać do siebie sytuacje, ludzi i wydarzenia, które będą ci tylko utwierdzać, kim naprawdę jesteś i jakie to jest piękne. I że możesz żyć w energii pieniądza, że możesz być w energii zdrowia, że możesz żyć w energii wolności i że możesz być w radości, możesz być w miłości, możesz być w czymkolwiek tylko pragniesz. To twoje decyzje. To ty decydujesz. To ty całkowicie decydujesz o wszystkim. Daj znać w komentarzu, czy ten temat ci się podoba. Daj znać, czy masz jakieś pytania. Ja bardzo chętnie będę wam odpowiadał filmami na komentarze i dajcie znać, czy ten temat was interesuje, bo mam ochotę ogromną stworzyć projekt, kurs, masterclass, coś związanego z transformacją totalną, uwolnieniem się z korporacji, z Matrixa, ze zmianą struktury przekonań i rozpoczęciem życia marzeniami. Bo to naprawdę nie jest takie trudne. Najważniejsza jest twoja decyzja.